Dzień dobry, moi drodzy! Jak możecie zauważyć, generalnie zmieniło się troszeczkę. Przeszedłem na nowszą wersję paczki i przede wszystkim powrócił Old Time Cyfer, co możecie zauważyć już tutaj, słuchajcie, na waszym ekranie.
Tańsze gry? Więc zapraszam cię na G dwa A, pierwszy link w opisie.
W tym momencie powróciłem, słuchajcie, do mojego bardzo starego i bardzo znanego skina, szczerze mówiąc, więc zakładamy na siebie zbroję i dzisiaj, słuchajcie, wziąłem ze sobą enchant, wziąłem ze sobą jak najwięcej itemów i ruszamy na kolejnego bossa. Będę musiał więc zlokalizować, gdzie jestem. Mam przede wszystkim mapę, słuchajcie, do niego. Yy, I tak jak wspomniałem, za chwilę wam opowiem, co tu się pozmieniało. Najpierw tylko namierzę, w którą stronę musimy iść. Dobra, z tego co mi się wydaje, muszę iść w tą stronę. Mam nadzieję przynajmniej, że dobrze to kojarzę. I przy okazji mam nadzieję, że nie jest to zbyt daleko. Ale co się, moi drodzy, zmieniło w ogóle? Przeszedłem na wersję jeden kropka siedem paczki, bo poprzednio byliśmy, słuchajcie, na wersji jeden kropka cztery. Zrobiłem aktualizację, pozmieniałem troszeczkę i mam wrażenie, że ustawienia moich shaderów się też przy okazji troszeczkę, przy okazji tutaj zmieniły. Ale cóż mogę powiedzieć, dzisiaj lecimy, kurczę blade, w przygodę. Mamy też nową rzecz, którą jest Atlas, słuchajcie, który generuje mi tutaj podgląd mapy, więc kurde lebele, nie wiem. Wróciłem też do mojego standardowego skina, którego możecie kojarzyć, słuchajcie, z dawnych czasów, którego używałem przez lata po prostu. Stwierdziłem, że kurczę blade, wracam do niego po czasie. To jest chyba skin, który najbardziej się ze mną kojarzy, szczerze mówiąc. Nie będę już wielkim Januszem z nosem, wrócę po prostu do swojego wyglądu. Czy to jest dzik? Okej. Dobra, rozwalimy sobie dzika. E, widzę już pierwszą nowość, czyli pojawiają się, słuchajcie, nowe health bary. Bardzo mnie to cieszy. I ta woda wygląda w jakiś taki dziwny sposób. Nie wiem, kurde bele, co jest. Muszę sobie zobaczyć, słuchajcie, czy ja nie mam tutaj czegoś, yy, czego zwykle odpalałem, a co nie odpaliłem sobie dzisiaj. Nie wiem, używam tych samych shaderów. Oczywiście smacznej kawusi smakować musi, moi kochani. Mm, żeby nie było tutaj. Dobra, trochę pozmieniałem, wygląda to w każdym razie bardzo, bardzo dobrze. No i mnie ciekawi, kurczę, przy okazji, co dzisiaj spotkamy po drodze. Moim największym zadaniem w tej chwili będzie, słuchajcie, zdobycie jakiegoś lapis lazuli. Przydałoby mi się, nie powiem szczerze mówiąc, bardzo by mi się przydało. Chciałbym, ale to bardzo, słuchajcie, zaenchantować sobie chociaż, kurczę blade, miecz nawet, bo niestety po lapis się nie wybrałem koniec końców. Mamy tutaj oczywiście villagerów, słuchajcie, jesteśmy jakby nie było pod wioską i na szczęście wiemy już, jak ich nie prowokować, czyli rozwalamy, słuchajcie, skrzynię. Will they yield your unique loot? O mygy! No proszę, proszę, słuchajcie, zostało to załatane. Niesamowita sprawa, kurczę, czyli inaczej mówiąc, trik, który działał w poprzednim materiale, dzisiaj już działał nie będzie. No i trudno, że tak powiem, ja muszę znaleźć tutaj obejście jakieś yy, i kurczę blade, idziemy tak naprawdę przed siebie. Dzisiaj walczyć z królem chyba złodziei, jeśli dobrze kojarzę. Muszę jeszcze, słuchajcie, jakiś mm, teleportacyjny obelisk znaleźć, bo niestety żadnego nie mam. A przydałoby się ustawić szybką podróż do mojego domu z powrotem. Plus mam itemy, słuchajcie, po poprzednim materiale, więc wygląda sobie tak mój ekwipunek w tej chwili. Jedno co wiem w najbliższym czasie, co wam mogę powiedzieć, moi drodzy, o to na pewno, że mój paraglider nie zadziałał. Jakiś lag dziwny był. Yy...
Okej, mamy tutaj, że spawner. Ja bym sobie szybko tak y, rozwalił cię. Co tutaj mamy? Mamy dwa enchanty, niesamowite. Dobra, zbieram sobie to oczywiście, bo mi się to może przydać. Mam już trzy enchanty. Bardzo fajnie. Ale co chciałem wam powiedzieć, moi drodzy? Myśl następująca u mnie tutaj działa. Czy w czwarteczek czasami nie zrobię streamka właśnie z Dawncrafta? Tak sobie myślę, słuchajcie, bo to jest chyba czas najwyższy. Co pan villager tu robi, to ja nie wiem. Czas najwyższy, słuchajcie, zbudować sobie jakąś posiadłość i być może troszeczkę poszykować sobie przedmioty. Więc dzisiaj mamy jaki dzień? Dzisiaj mamy środę prawdopodobnie i słuchajcie, jest duża szansa. Nie mówię, że stuprocentowa, ale że z Dawncrafta taki dwu, trzy godziny powiedzmy streamek będzie w czwartek. Dla was, jeśli oglądacie to w piątek, no to już jest po streamie prawdopodobnie. Nie wiem, jak tu będzie z zapisem. Mamy w ogóle dzień czterdziesty trzeci, słuchajcie, więc zbliżamy się powoli do pięćdziesiątego dnia. Przypominam oczywiście, że na setny dzień zrobimy podsumowanie wszystkich dni. Mamy kolejną w ogóle wioskę. Bardzo, bardzo mnie to cieszy, a zarazem, kurczę, leblade smuci. Pytanie, czy będzie gdzieś tu kamień teleportacyjny. Dobra, mamy tutaj dwóch tych. Find Pillager, road do a hold? O kurczę, nie mów mi, że tu się zrestartowały kompletnie te questy, kurde. Mam nadzieję, że nie muszę ich wykonywać od nowa. Ale to tak wygląda w każdym razie. Fine, fetch me and piece of the paper. Okej. Okay. O Jezus, ja nie chciałem, przepraszam. Dobra, idę stąd, żeby mi, kurde, żaden golem nie spuścił w pierdzielu. O! Dobra, biegniemy przed siebie. Niesamowite szczęście. Mam kolejną wioskę na mojej drodze, słuchajcie. Bardzo mnie to cieszy. W ogóle, poza samą aktualizacją, słuchajcie, paczki, zrobiłem jeszcze aktualizację sterowników, o której już milion razy wspominałem, więc prawdopodobnie płynność serii troszeczkę się podniesie. Tego używać w dalszym ciągu nie mogę, ale jest to wioska i dzień dobry, panie golemie, witam pana bardzo serdecznie. Mogę tutaj sobie okraść małe co nieco, pięknie, nikt mnie nie zauważył. Siema, golem, ja bym cię nie chciał bić, więc może wyłączę, kurde, walkę. Pytanie, czy ja też tutaj nie mogę? Kurde, nie mogę! Rozwalenie skrzyni sprawia, że nie wypadnie z niej absolutnie nic, co bym chciał. Także kurczę leblady, no naprawdę, słuchajcie, przeszła tutaj duża aktualizacja od tego czasu, kiedy byliśmy ostatnio. I dwa razy bardziej muszę uważać, żeby nikt mnie nie przyuważył. Okidoki, o kurczę blade, co to jest za skrzynia? Ole fart. Oczywiście, słuchajcie, jakby wam był deficyt cyfera, to serdecznie zapraszam także na mój kanał główny, na którym nagrywam trochę inne serie, bo nie nagrywam tam Minecrafta, nagrywam tam choćby Gothica, Brotato czy Isaaca, no ale powiedzmy, że zapraszam was bardzo serdecznie, jeśli chcielibyście, słuchajcie, gdzieś tam obejrzeć, bo może jesteś nowym widzem, nie wiem, i chciałem wam podziękować. What you doing do? Okej, nie wiem, nie, nie wnikam. I chciałbym wam podziękować, słuchajcie, za przekroczenie cztery tysiące trzystu subskrypcji. Bardzo mi miło, słuchajcie, z tego powodu, no ale teraz już nie gadam, tylko idę przed siebie.
Okidoki, muszę teraz uważać, bo za chwilę mi się lotnia skończy. O, widzę tutaj znak wskazujący, gdzie znajduje się wioska, więc ty mnie cofniesz tam i pięćset kratek w tę stronę jest kolejna. Bardzo, bardzo dobrze. Tych wiosek jest kurczę blade dużo i mam nadzieję, że generujemy przy okazji troszeczkę nowego świata. Chciałbym, ale to bardzo. Gdyż iż ponieważ tamte, gdzie byliśmy, no to widzieliście, że już kawał wygenerowaliśmy. Chociaż wydaje mi się, że tak jest i że generujemy tutaj nowe krainy. Pytanie moje jest tylko, kurde, serio, ile ja będę musiał iść w tym kierunku? Bo ostatnio jak mieliśmy taką mapę, no to musiałem iść ładne parę godzin. Dobra, mamy tu jakiś domek. Bardzo mnie to ciekawi. E, chyba już taki zwiedzaliśmy wcześniej. Okej, przeciwnicy się pojawili. Warto będzie ich sobie tutaj rozwalić czym prędzej. Oj, oj, oj! Czemu to mi zadało w ogóle jakiekolwiek obrażenia? Mnie zastanawia. Dobra. Że tak powiem, moje tutaj obrażenia się odbijają na szczęście. Więc pan kurde lebele nie ma zbyt dobrej sytuacji, jeśli będzie mnie bił. Mamy domek, słuchajcie. Myślę sobie, żeby się tutaj zatrzymać chociażby na noc, z racji, że za chwilę właśnie zapadnie sen. Okej, słyszę tu bardzo dziwny dźwięk. Oho. Dobra, ja już wiem, co ten dźwięk wydało. Dobra, panie pająk. Rozwalam pana, pięknie, ładnie. Mamy tutaj jakieś kurcze zapajęczone podziemia. Uhuhu. A co to, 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 to jest? Czekajcie, ja nie mam pochodni przy sobie. Oczywiście, że nie mam. Może jest tu jakaś skrzynka? O, proszę, jak fajnie. Dobra, napotkałem jednak jeden problem, słuchajcie, w wyniku wszystkiego. Yy, tutaj nie ma łóżka, więc idziemy po prostu dalej przed siebie. Pochowamy sobie troszeczkę itemów. Yy, no i co? No i kurczę blade, słyszymy się, jak znajdę jakieś miejsce, w którym będę mógł przenocować, bo troszeczkę mobów w nocy to ja się boję. Dobra, jest mała szansa na kamień teleportacyjny. Yy, knowadle, ty, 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 guildmaster. Panie, panie, ale ja już tutaj, że tak powiem, to przerobiłem. Także nie wiem, co mnie pan tutaj, kurczę blade, próbujesz wytłumaczyć. Ja se zobaczę, dobra, jesteś neutral entity, więc mnie tutaj klepać nie będzie tanie. Czy pan, kurde balde, Guildmaster gdzieś se tu polas? Tam widzę, kurde, cieciulu jeden. Gdzie mi idziesz? Halo, ja chcę z panem porozmawiać. Panie drogi, kurde, ja tu ten... Yy, Faint Pillagers. Adventure find fetch me on a piece of paper, you show the whereabouts of the closed pillagers camp we know. Dobra, right a holder, Night Robber, dobra, czyli ten quest dalej jest, słuchajcie, aktywowany. Fajnie, fajnie. Mm, czyli questior, kurczę blade, nie został anulowany. Ty chcesz mnie atakować, czy mi się wydaje? Nie chcesz mnie atakować, bardzo mi się to podoba. Zaczyna mi troszeczkę tutaj lagować. Jestem ciekaw, kurde, czego jest to wina. Ale przede wszystkim to bym zgarnął sobie, słuchajcie, ten kamień. Excuse me, mister, ja muszę to wziąć, bo mi to potrzebne.
O, moi drodzy, zauważyłem jakiś ruch na mapie. Dobra, i to jest ruch względem tej osi, czyli jest git, czyli już jedną koordynatę mamy, słuchajcie, lepszą. Zastanawia mnie tylko jedno, czemu na mapie, która ma mi wskazać miejsce, ee, nie ma jakby X-a, nie? Poprzednio mieliśmy X-a, który wskazywał bezpośrednio, słuchajcie, na miejsce naszego przeciwnika. Tym razem tego X-a nie ma. Mam nadzieję, że to nie znaczy, że, nie wiem, będę musiał szukać na całym tym terenie jakoś z problemami, tylko że on faktycznie gdzieś będzie blisko na tyle, że po prostu zauważę go bardzo, bardzo prędko. Dobra, ja muszę sobie tutaj na stateczek wejść, zobaczymy, co tutaj się znajduje. Yy, mamy tutaj homary, chyba mi się wydaje, że to są. Yy, wiecie co, chyba jednak odpuszczę sobie włażenie tutaj. Mam wrażenie, że tu gdzieś mogą być rekiny, ale potrzebuję na pewno drewno sobie pozbierać, bo nie wziąłem sobie żadnej, ale to żadnej po prostu ze sobą łódki, więc szybkie wycięcie drzew. Pięknie, ładnie, cztery drynwa mamy. Zrobimy sobie łódeczkę czym prędzej, słuchajcie. Pytanie, czy nie mamy jakichś nowych łódek? Bo nie sprawdzałem. Nie, z łódek wygląda na to, że mamy to samo co zwykle. Także ja tutaj nie marudzę, robię sobie łódkę i musimy płynąć tak naprawdę totalnie na wprost przed siebie. Wydaje mi się, że to już będzie niedaleko. Mam przynajmniej nadzieję, tak do dwóch tysięcy kratek obstawiam. Yy, zaczynaliśmy na minus trzy tysiące, no tak z tysiąc pięćset kratek już przebyliśmy. Dobra, tam się ląd już zaczyna, ale co, no ja płynę przed siebie, słuchajcie, nie zwracam uwagi na to, co się znajduje dookoła mnie, bo obchodzi mnie dzisiaj tylko i wyłącznie pokonanie tego bossa. O kurde, góry lodowe, o no, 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 no. <gasps> Kropka się powiększyła! Dobra, jest. O kurde, ty, ale nie wychodź mi z łódki, człowieku. To, że się kurde kropka walona powiększyła, nie znaczy, że ty masz tutaj wychodzić. To czy co tutaj? Będzie tutaj ląd, czy co, kurde lebele? Mam nadzieję, mam nadzieję, że tu będzie ląd. Ja już mam dosyć pojęcia, słuchajcie, trzydzieści minut podróży po prostu. Dobra, ale to jest w tę stronę, o kurde, Big Whale, dobra. Słuchaj, kumpel, nie wyskakuj na mnie jak coś, nie? Tutaj wiesz, ja tu tylko chcę sobie przepłynąć, okej, chyba... Jezus Maria. Straszny jesteś, dobra. To chyba będzie gdzieś tutaj, kurczę blade, na lądzie, mam wrażenie, więc ja, ja wychodzę, nie? Dobra, niedźwiadek mnie tutaj rozgrzał. Raw Polar Bear mamy, kurde bele. No i idziemy, Robert, idę po ciebie. <laughs> Idę po ciebie, cwaniaku! Dobra, nie teleportowałem się na samą górę, muszę to jakoś tutaj obejść. Też sobie wybrał, kurde, miejsce. Ty, czy to nie jest wioska jakaś? Tak wygląda w każdym razie. No i dobra. Knicht Robert. Tak mówię to, słuchajcie, z brakiem szacunku do tego przeciwnika. Rozwalę go po prostu jak się patrzy. Wezmę sobie jeszcze tarczę do ręki, żeby mieć tutaj większy defense. Idziemy, kurde, na cwaniaka. Cały świat musiałem opłynąć. Normalnie tyle, co poszedłem w stronę do mojego domku, musiałem płynąć w drugą stronę. A to pillagerów, dobra, to tam nie idę na razie. Jak Knichta Roberta chcę rozwalić. Dzień dobry państwu, czy rozumiem tutaj mogę wejść sobie tak o, tak? Dobra, wygląda to bajkowo bardzo.
Chyba coś słysz... <laughs> Dobra, to jest on raczej. I to jest husaria. Yy... Dobra. Jakby ten, panie... O nie, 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 nie! Instant heal! Uuu. Czemu on jest husarią? Dobra, Robert. Ja ci powiem tak. Nie. Nie podejdziesz do mnie, kurde cwaniaku. Ale czemu ty jesteś husarią? Ja z husarią nie chcę walczyć. Ja swoi jestem, mordo. Co to jest? Heal! What the fuck? Dobra, słuchajcie, Knight Robert został przyzwany z powrotem. No bo ja muszę go pokonać, a znalezienie tego, kurde, za długo trwa. Także, kurde, rycerz Robert, ja ci powiem tak. Ja mam se teraz naprawdę dobrą pozycję do łopszczeliwania ciebie i nie mam zamiaru, kurde, jej zmieniać. Mam nadzieję, że ty nie masz jakichś nowych magicznych ataków, ale jest to dosyć proste. Wydaje mi się, że on nawet, kurde, mnie nie przyuważył teraz, więc bardzo, bardzo dobrze. No i tak tamten już był, kurde, na dedzie, więc z tobą problemu raczej nie ma. Dobra, padłeś? Jeszcze nie padłeś, jeszcze jeden hit. No i pięknie, Robert został pokonany, słuchajcie. Skaczemy więc. Dobrze, kurde bele, mamy tutaj oczko. Mamy, kurde, kościora zrobionego i mamy z niego jakieś spodnie, okej. dwanaście wagi, one są, kurde, zdecydowanie cięższe od moich. I pytanie teraz następujące, czy tu są jakiekolwiek, nie wiem, przedmioty, cokolwiek tutaj masz, kurde? Czy po prostu ty, ziomek, tak sobie byłeś i nie wiem, i totalnie... Okej, zamykam mordę. Oh, wow, you defeated the Knight Robert. Hach was touched the back in the day we once the scariest opponent you called face in duel, guess the age, couch up in finale, coś tam, coś tam. O kurde, dostaliśmy kolejną mapę. About of the Nine Tails. Okej. What the fuck? Green Wheel Handle, use Cogwheel. O kurde! You unlock anvil? Pitolisz, że ja mogę teraz kowadła używać? Czekaj. Naprawdę? To jest moją nagrodą? O kurde, ale wyrypista nagroda. Ty, idziemy do domku lepsze itemy. Dzięki! Jakbym na przykład, nie wiem, wyrzucił ten plecak i wyrzucił ten plecak. W dalszym ciągu mam slowness. Okej. Dobra, mam swój plecak. Jest git. Biorę drugi plecak. I tu stołem efekt slowness. Co jest, kurde? Co, co jest nie tak z tymi... W sensie... Okej, rozumiem. W sensie... Mm, kwestia, nie wiem, mam za dużo itemów w inwentory, tak? Czekaj, wyrzuciłem ten i jest git. Podniosę teraz go samego. Jest git. Podniosę drugi <laughs> i mam slowness. Dobra, czyli inaczej mówiąc, waga, kurde, plecaków się jakkolwiek tu sumuje, więc muszę na potęgę uważać, kiedy, kurde, bele ubieram ich więcej niż jeden. No, nie fajnie, nie fajnie. Mam nadzieję, że go da się jakoś później zupgrade'ować, kurczę.
Chociaż obawiam się, że nie, że to jest właśnie zrobione specjalnie, żebym kurde jeden plecak nosił, ale to jest poryte kurde w takim razie. Dobra, no to zbiorę sobie trochę drewna, zrobię sobie pochodnie i już kurde na tym slowie przejdziemy resztę budowli, bo no nie mam zamiaru kurde bele bądź co bądź wyrzucać sobie plecaka, nie? Szkoda by było. Z racji, że mam dodatkowe miejsce, ale teraz będę się mega kurde wlókł po prostu, co to ma być? Już widzę jakąś walkę z przeciwnikiem w tej chwili, nie? To będzie najpiękniejsza walka ever. Dobra, to jest chyba dobre miejsce, słuchajcie, żeby sobie coś zostawić, bo jednak, no jest za ciężko, jest za ciężko. Nie powiem, Strong trzy w ogóle tutaj jest. Jezu, jakie tu kołczany, kurde. Dobra, który plecak bym zostawił? No, w sumie, nie wiem, to bym se wziął, nie? Ciebie bym zostawił, kurde. Czy to mi zdejmie slowa w takim razie? Zdjęło mi slowa, okej. Czyli to bezpośrednio i tylko i wyłącznie chodzi, słuchajcie, o to, yy, że to jest plecak drugi, nie? Dobra, to mogę zostawić póki co tutaj, tylko będę pamiętał, że to zostawiłem yy, w tym zamczysku. Będzie się trzeba wrócić po tej item, ale what the fuck is that po prostu. Ja nie wiem, kurde, lebele. Chore rzeczy się tu dzieją. Wiem na pewno, że dobre rzeczy tutaj mogę znaleźć. Mamy na przykład enchanting table. Mm. Mamy też zbroję diamentową. Swoją drogą założę, założę, kurczę blade, a co? Yy, mamy też tutaj yy, do enchantu, kurde bele mobów, więc to wezmę sobie, zaenchantuję golema w wiosce. Tak, żeby mieć, słuchajcie, dodatkową obronę. osiem i pół armoru, nie, no kurde, idzie wymiana kompletnie. Diaksowy secior to jest to, co ja chcę, dobra. Speedy multishotty też se wezmę, kurde lebele. Jak mówię, to będę mógł dać moim villagerom. Siema, mogę zaenchantować? Mogę, ale kurde, oczywiście nie mam, nie mam lapisu. A tu nie ma gdzieś lapisu? Sadgę. Muszę se, kurde, posegregować co nieco. Pytanie moje następujące. Czy te kryształy, nie wiem, da się dodać tutaj cokolwiek? E, nie wiem, nie wiem jak się je dodaje naprawdę, kurde. Może nie wiem, trzeba nimi najechać na zbroję, kliknąć na zbroję, w craftingu, kurde, ze zbroją. Też nie, nie wiem kompletnie. Mm, moje craftingi, by the way, muszę sobie przejrzeć. siedemdziesiąt stron craftingów, co ty gadasz? W ogóle to jest jakaś elytra dziwna, okej, ale to trzeba mieć zwykłą. Ja będę musiał przejrzeć, bo wydaje mi się, że jakieś nowe itemy, słuchajcie, ogólnie trafiły tutaj do nas. What the fuck? Teleport? Okej. Interestingable, że tak powiem. No, wydaje mi się, że więcej rzeczy w ogóle mam teraz do craftowania, ale to może mi się zdawać oczywiście. Druga sprawa, czy ja nie wiem, nie mogę tutaj wkładać? Nie. One pewnie jakieś, słuchajcie, będą do jakichś, kurczę, ozdób czy coś tego rodzaju. No ale okej. Przede wszystkim dzisiejsza najważniejsza rzecz to jest stworzenie sobie jakiejś super, mega ultimate broni. Yy, <laughs> Enchant Book placeable, okej, czysty enchant book mam po prostu. Yy, ja bym bardzo, ale to bardzo chciał, słuchajcie, sharpness plus jeden na pewno. I tu gdzieś miałem, i gdzieś w którejś ze skrzyni miałem jeszcze sharpa trójkę, jeśli dobrze pamiętam. Tutaj jest, dobra.
Więc biorę sobie, kurczę blady, jakiś miecz. Myślę sobie, że mogę wziąć sobie Cold Fire, Fire Damage. Kurde, bierę ten. Kładziemy ten mieczor. Kładziemy. Sharpness trzy, dziewięć damage'a. Okej. A to jest Feather Falling, czyli tutaj mogę dodać. Plus jeden dymygy. No i mamy, słuchajcie, miecz, który ma dziewięć obrażeń. Jest Sharpness cztery. Increase the damage of the... Okej, nie wiem, kurde, co to znaczy. Pytanie też dodatkowe, czy na przykład jak połączę dwa miecze, nie zachowuje to, kurde, statystyk jednego z nich. Szkoda, bo mógłbym naprawdę sobie dobre bronie, kurde, porobić z tego, ale to już by nie miało sensu, bo totalnie byśmy byli niszczatorami. No ale co, na dzisiaj będzie tyle, słuchajcie, z Dawncrafta. Nasza przygoda dzisiaj oczywiście kontynuowana. Standardowo łapie w górę, przypominam, i subskrypcji na kanale. No i do zobaczyska w kolejnym materiale już myślę, że z nowej bazy. Cześć, a cześć.